Hejka kochani, z tej strony Kokilia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy niemożliwe obby przechodzić. Dajcie łapkę w górę, słupki z dzwoneczkiem. No i zobaczymy, czy te obby serio jest takie niemożliwe, czy nam się tylko by wydawało. Dobra, da się wspierać grę, ale obby się zaczyna tutaj. Dajcie łapkę w górę, słupki z dzwoneczkiem, zobaczymy. Póki co to jest łatwe. Dobra. To jest łatwe. Okej. To teraz skoczymy. To było mega easy, jakby banalne. To by w ogóle jest mega banalne. Ja nie wiem, co oni chcą od tego obby. Ale zrobimy jemu screena. Żeby nie było. Okej. Okej, czekajcie. Muszę podłączyć bardziej ładowarkę. Okej. Easy. Tam ja myślałam, że to będzie trudne. Pff. Chyba niemożliwie łatwe. Dobra. Nie! Nie! Tylko nie to. Ostrzeżenie. To bardzo jest śliskie. Aha. Takie śliskie, że ja to przeszłam. To mega easy. To już jest trochę trudne, że tak powiem, ale i tak jest easy. Ta wirująca platforma jest nieco inna. Pff. Jest taka sama. No dobra. Etap 12. Od 12 pewnie będą te schodki trudności. To spadające platformy, nie stoi na nich zbyt długo. A, to easy. Bo akurat nie stałam zbyt długo. Dobra, nie musimy chyba tego wszystkiego czytać, bo my wiemy, o co mniej więcej tu chodzi. Wow, takie bardzo trudne. Wow, mega trudne. Czasami ścieżka jest zbyt ukryta. Co? Ej, tego to się bałam w ogóle przechodzić. Czekałam, jak ścieżka się pojawi, ale ścieżka jest inna. No dobra. Okej. No. Nie będziemy polu... A to jaki jest poziom? Tam.
To pewnie jakieś easy czy coś. Okej. Mamy tu taką ścieżkę. Też bardzo inną. A dobra, to tutaj mamy tak przechodzić. Bo to są różne levele. O kurde, już myślałam, że nie doskoczę. To było trudne trochę. Ale nie na tyle, że powiem, że o, trudne. Okej. Mamy to. Easy. Mega easy. Etap 31. Ej, to jest takie easy, że nie wiem. Jak mogli nazwać, że to jest mega trudne, że tego się nie przechodzi? <gasps> Ej, ja nie wiedziałam, że ja wskoczyłam tak. Dobra. Okej, to było trochę inne. Dobra. Super. Bieżący etap, okej. Bo tu są różne etapy. Okej. Jak nie będę mogła czegoś przejść, no to wiecie, no będzie słabo. Nawet bardzo. Ale na razie to się wydaje spoko etapy, bo zobaczcie, no mega easy. No. Takie easy, kurde. Ja po prostu się zagadałam, dlatego przegrałam. Dobra. O kurde, jaki to jest etap? Jaki? Bo nie widzę. Cake World. Bez wysiłku. A, bo tu są takie. Szkoda, że tu nie może być łatwe. Od razu. Bo tu dopiero będą te ekstremalne. Przygotowują nas do tego. Ej, to jest fajna sprawa. Że przygotowują od razu nas do ekstremalnego. Żebyśmy mogli przejść go. Sztos! Kocham te obby. Mega. Okej. Dobra. Okej. Sztos. Okidoki. Da się nowe troll dać? A!
A da się skok. Okej, tutaj się coś kupi trollowego. To może kiedy indziej. Mega! To możemy kogoś prankować. O nie! Nie! Tylko nie to. Nie! Na to się nie zgadzałam. Inni w ogóle inaczej to robią. Trochę. A, bo... Okej. Nie było tematu. Po prostu nie wiedziałam, że tutaj się to przechodzi. Nie! To nie jest fair. To nie jest fair w ogóle. Okej, ktoś dołączył? Nikt. Okej. Nie! Ja się na to nie zgadzam. To mocno bije. Ostrzegam was. Dobra. Po 10 etapów tu jest chyba? Tak, chyba właśnie gdzieś koło tego. Dobra. Super łatwy. Super. A później jest łatwy, wykonalny, przeciętny, umiarkowany. Ej, to jest fajne. Super łatwy. No to super łatwy na easy to przejdziemy, ponieważ... No. Sorry za papugi, po prostu to mojej siostry. Dobra. Okej. Dobra. Gramy. To było trudne, to było trudne. Przyznaję. Weźcie to sami spróbujcie zagrać, to zobaczycie, że to jest już trudne. Okej. Może wam się tak wydawać, ale to jest bardzo trudne. 63. O kurde. To jest najtrudniejsze obby, które w ogóle grałam w moim życiu. Serio? Nie no, <laughs> oczywiście na razie jest łatwe, ale później będzie mega trudno, więc liczmy na to, żeby później było trochę trudniej. Żebym wam pokazała, jakie obby jest najtrudniejsze na świecie. Tak, a na pewno, że ja przegrywam czy coś, to nie oznaka tego, że to jest trudne obby.
A! Okej, dzięki strzałko. Nie! To jest trudne, to jest bardzo trudne. Jeszcze baguje mi się coś tutaj, no. Do jasnej, czasnej. Weź! Okej, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Uff. To było trochę trudne. Omg. Omg. Jak fajnie. 70. Ej, to ja powinnam już mieć easy level. Jest ten łatwy. Kurde, jak łatwy okaże się mega trudny. Ej, to by było. Ale by była beka, jakby łatwy się okazał mega trudnym. Okej. To by była beka ze mnie. Okej. Dobra. Na razie póki co to jest easy. Okej. Nie. Dobra. Z tego akurat wolno się śmiać. Bo to wydaje się, że to jest łatwe, a to takie nie jest. Więc no. Dobra. Matko jedyna, co to... Okej. Nie! Dobra. Kurczę no. Zaraz mnie coś trafi. Dobra. Proszę, bądź łatwym levelem. Okej. Czemu nadal przechodzę to samo? Nie mogę już przejść po prostu łatwego. Że tak powiem. Ciągle 9%. No nie no. Dobra, na 9% przechodzę to. Docencie me starania. O kurde. Okej.
Dobra, trochę ściszę. Dobra, teraz jest łatwy. A później będzie wykonalny. Raczej. Easy. Takie easy, kurde. No bo to się ślizga! O matko, to się ślizga! Dobra. Jeżeli chcecie jakiekolwiek obby długie, to te polecam. Dla was. Jeżeli jesteście pro playerami, to możecie to przejść. Dobra. Mi się już nie chce tego przechodzić w ogóle. Bo to nie ma sensu, skoro ja nie przejdę nawet łatwego. Ale zobaczmy, na jakim etapie upadnę. Na razie to łatwe jest trudne. XD. Łatwe jest trudnym. Okej. Co to jest? Okej, już wiem, co będzie w wykonalnym albo w mega trudnym. Może być właśnie ścieżka znikająca się i pojawiająca. Okej. Easy. O kurde. Okej, widzimy. A, bo jakiś wyścig tu jest! Ale fajnie! Ale fajnie, ja bym chciała. Czasami obby mnie tak irytuje, że nawet nie chce się patrzeć na Robloxa. Czasami te obby jest takie irytujące właśnie. Dobra. Ja to przechodzę dlatego, żeby wam pokazać, jakie jest obby mega trudne. Takie, że po prostu nie przejdziecie tego. Nie, ani rusz. Dobra. Jesteśmy na razie na 91 etapie. To źle. To bardzo źle. Bo takie etapy łatwe się przechodzi raz, dwa. Okej. Dobra. Easy.
A, bo to tak! Wycwaniak, ja myślałam, że po tej ścianie się wspina, tak jak po tamtych. Okej. Dobra. Ej, to było easy. To było po prostu easy. Ale ja bardzo się staram. Słuchajcie, bo ja to przechodzę. Co to? A, już wiem, o co tu chodzi. Nie wolno tam wpaść do portalu. No kurde, to jest trudne. Przyznajcie sami. Okej. Teraz jest wykonalny, później będzie przeciętny. Koszmar, o matko. Jeszcze nawet jest koszmar. Wykonalny! Jak to jest wykonalny, to ja mam na imię nie wiem jak. No. To mi nawet nie, zbliżyć się nie da! O matko jedyna. No to jest trudne! Okej, nie było w ogóle tematu. Okej. Uff, 102. Ciekawe, ile jest tych etapów. Pewnie z 1000 musi być. Dobra. Póki co wykonalne, no nawet. Nawet. <gasps> O nie! Ej, z tym akurat nie kłamali. To jest trudne. To jest mega trudne. W dodatku mam połowę HP. Mam bardzo mało HP. Okej, o co tu chodzi, to ja nie wiem. A bo to jeździ dookoła. I my tutaj mamy dopiero dotrzeć. Co? Ej, to jest trudne. To nie jest wykonalne. To nie jest wykonalne. Uff. No, to nie jest No. Przecież tego nie dotknęłam. No zaraz mnie coś szlak trafi. Dobra. Okej. Dobra. Już wiem, o co im chodziło z tym, że obby ma być trudne. Przecież to jest mega trudne. To jest takie trudne, że ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to przejdę. Lol. Przeszłam. Super, ale nie cierpię tych. Tych, wiecie. Tych pasków czerwonych. Laserów. No. No kurde! Ja cię kręcam. Najgorsze, co mogło być w ogóle. W obby. Dobra, ale nie da się w ogóle wskoczyć na to. No kurde. No kurde. Aaaa! Nie wierzę. Two house later. Dobra. No! Zaraz mnie coś szlak trafi. Tam jeszcze jest zielony portal. O matko. Ja nie wiem. Próbowałam teraz to zrobić. Przy tym. A, już odkryłam taktykę. Słuchajcie, trzeba tak najeździć. Tak o. No kurde. To jest... Nie, tego się nie da zrobić. Ty, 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 ty. Aaaa! Nie. Ogłaszam, ta obby jest jedynym z niezaliczonych obby. Nie, w sumie. Proszę, daj się przejść. Trzeba mieć jakąś taktykę na to. No bo zobaczcie, ile ja przechodzę, tyle właśnie mnie cofa. Coś ja nie wiem. Chyba, że tak trzeba. Dobra, ja już nie mam pomysłu, słuchajcie. Piszcie w komentarzu, jak to przejść w ogóle i czy w ogóle to przeszliście. No i papatki, pa!